Możesz teraz opowiedzieć teorię, historię i tak dalej.
To zaczynamy.
A ja se wpierdzielę żelka.
Ogólnie mamy sobie Elliota Ludwika. Elliot Ludwig jest założycielem firmy Playtime Co. Jest jej właścicielem, tworzy zabawki. Podpisał umowę z sierocińcem, w którym dzieci miały prawo dostać się do Playtime Co., żeby się bawić. Ogólnie Playcare był stworzony, znaczy nie Playcare, tylko to właśnie ta stacja, ona była stworzona właśnie dlatego, żeby dzieci się mogły tam bawić. Ogólnie Ludwik, kiedy skończył jakby robić, znaczy może inaczej, jak się wypalił, bo dosłownie on się wtedy wypalił. Jak już przestał mieć pomysły na zabawki, doszło do wypadku, w którym zginęła jego córka. I ogólnie Elliot wtedy zaczął szukać informacji na temat, czy da się wskrzesić osobę, która zmarła. Okazało się, że dołączył do grupy, do jakiejś sekty, która twierdziła, że za pomocą kwiatu maka da się przywrócić osobę do życia, a dokładniej napoju, który byłby z niego stworzony. Więc co wymyślił Elliot? Dzięki temu, że zabawki były przez niego produkowane, chciał robić testy.
I Poppy to jest ta córka.
Po prostu chciał robić badania, w których przenosiłby duszę danej osoby do zabawki. Ogólnie sprawa wyglądała tak, że pierwsze testy były przeprowadzane na szczurach. Wszystko było dobrze. Jakbyś spojrzał tam w pokoju Ludwika, były na jego biurku papiery właśnie z eksperymentem 851, z tego co pamiętam. Ogólnie tam było napisane, że on zauważył, że bardzo dobry postęp na szczurach, że one się spisują i chciałby przetestować to na ludziach. Pierwszym jego prototypem, czyli właśnie tą ręką, którą spotkałeś, była jego córka. Czy to miało być jej ciało? Ale okazało się, że prototyp wygenerował samoistnie swój jakby mózg. On nie wsadził do niego żadnej osoby. Nie wiadomo, kto się znajduje w prototypie, nie wiadomo, czy w ogóle przypadkiem sam prototyp to nie Elliot Ludwig. Może też tak być. W każdym razie prototyp wytworzył własną myśl, jakby stworzył własny mózg i pomyślał o tym, że No skoro on jest zamknięty, że oni robią badania na dzieciach, bo potem wszystkie badania były przeniesione na dzieci. Właśnie te miejsca, w których było pokazywane, że oni badają tam twój mózg, że badają twoją zręczność i wszystko, to były właśnie po to, żeby zobaczyć, jakie dziecko nadaje się do jakiej zabawki. Bo nie mogło być tak, że na przykład przynosiłeś dziecko, które nie chciało, do zabawki, która jest przyjazna. Wtedy by po prostu to się nie grało ze sobą i by dusza sama w sobie umierała. Więc trzeba było po prostu dawać konkretne osoby do konkretnych prototypów. Z tego co pamiętam, Mommy Longlegs miała na imię Elizabeth. Po tym jak została przeniesiona do lalki, jej osobowość była tak stworzona, że w stosunku do dzieci była radosna, pogodna, pomagała im. Ale jak przychodzili pracownicy Playtime Co., prawie ich mordowała. Prawdopodobnie nasz główny bohater, którym gramy, nie znamy jego imienia, miał bardzo duży wkład w całą tą sprawę. Najprawdopodobniej to on był częścią tych projektów, to on na przykład, nie wiem, tworzył te zabawki, nie wiadomo w sumie. W każdym razie, po tym jak został stworzony prototyp, prototyp wymyślił sobie, że znajdzie plan ucieczki. Chciał spróbować uciec. Mu się udało, przy okazji uwalniając pozostałe projekty. Kolejnym projektem, projektem 1007 lub 1007, kto woli, jak to woli, był Huggy Wuggy, którego już poznałeś w pierwszej części.
Weź mi nawet nie przypominaj.
No i Huggy Wuggy, <laughs> no właśnie, Huggy Wuggy i Kissy Missy, czyli te kultowe projekty Playtime Co., miały odzwierciedlać dwa różne charaktery. Ogólnie były stworzone w dwie formy. Jeśli ktoś im zagrażał albo zagrażał osobom z wokół ich otoczenia, miały odpalić sobie w system agresywny. Dlatego Huggy Wuggy próbował ciebie zabić. Wydawało mu się, że chcesz skrzywdzić kolejną osobę. Prawdopodobnie wróciłeś do placówki, żeby dokończyć dzieło. Oczywiście tego nie robisz. Ty bardziej jesteś tam nastawiony pozytywnie i próbujesz im pomóc. Chcesz się dowiedzieć, co się stało, że wszyscy pracownicy zniknęli. Jak przyjrzysz się na plamy krwi, które znajdowały się w całej grze, nie była krew. To był właśnie ten mak, który był stworzony w formie płynu. On był wstrzykiwany, bo jakby działało na zasadzie remnanta z FNAFa. Jeśli ten, kto zna FNAFa, wie, że remnant jest substancją, która pozwala w jakiś sposób duszy albo jej podświadomości przetrwać w metalu, który nawiedza. Napój z maka, który był wstrzykiwany do zabawek, działał na podobnej zasadzie. Też sobie przetrzymywał duszę, a dokładniej emocje danej osoby albo daną osobę i ta osoba by siedziała w zabawce. Zabawki są rozwalone po całej placówce z jednego prostego powodu. Prototyp po ucieczce, jego cały szkielet, jego budowa To nie jest on dokończony, on jest w częściach. Dlatego Mommy Long Legs mówiła, że ona nie chce się stać częścią jego. Bo on właśnie szuka elementów wszystkich zabawek, żeby się złączyć w jedno. Żeby być jedną wielką jakby machiną do zabijania. Można tak to nazwać. Zabił on ponad 20 naukowców. Tego, co przynajmniej mówią teorie. Odnosząc się do Poppy. Teraz pewnie już większość, która mnie słucha, zauważyła, że wszystko się łączy do jednego. Poppy to jest córka naszego twórcy Playtime Co., czyli że Eliota Ludwika. Tak, i to nawet nie jest tak, że ja tak sądzę, tylko naprawdę tak jest. W plikach gry, znajdziecie to na internecie, albo już pewnie większość znalazła, bo my w sumie to nagrywamy miesiąc po, czy tam 2 miesiące po wypuszczeniu gry.
Bez kitu.
W plikach gry odnaleziono drugi cytat Poppy, który do nas mówi po tym, jak jedziemy w pociągu, w którym wyraźnie daje nam do zrozumienia, że jest córką głównego twórcy. Że ona próbuje się jakby wydostać z fabryki, żeby pokazać ludziom, że da się żyć dalej. Prototyp jest za tym, żeby nie trzymać cały czas danej osoby przy życiu. Jak już się jej odbiera życie, to żeby jej nie katować, nie trzymać jej w tym samym miejscu, on próbuje się pozbyć tych osób. Na razie na tym się zatrzymuje Playtime Corporation i ogólnie wszystko. Playtime Co. tak zamiatało wszystko pod dywan, że w sumie nikt nie wiedział, że na przykład zabawki są opętane. Nie wiadomo jeszcze wszystkiego, na przykład kto się znajduje w Page Pillar, nie wiadomo, kto się znajduje w Boogie Bocie, nie wiadomo, kto w Catbee. Wszystko to są teorie. W każdym razie pamiętam, że jedna z... To się już potwierdziło, że jedna z kobiet, która była w pierwszym chapterze i było słychać jej głos w kasecie, jest Kissy Missy. Przynajmniej ta osoba znajduje się w Kissy Missy. Kto wie, ten wie, ja tam się na teoriach nie znam. Nie, oczywiście jak ja popełniłem błąd, proszę mnie poprawić. W niektórych wątkach ogólnie cała fabuła Playtime kręci się wokół Eliota Ludwika i jego chęci do bycia nieśmiertelnym. To w sumie mam tyle do powiedzenia. Mam nadzieję, że komuś się podobało posłuchać, jak ja rozumiem całą fabułę. W każdym razie tyle w sumie, co chciałem powiedzieć na temat całej korporacji Playtime Co. Ogólnie fabuła dla mnie jest poryta. Ja wolę szczerze fabułę FNAFa.
O, dobra.
Dobra. Dziękujemy wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że przyjęliście mnie dobrze. Proszę, nie żartujcie sobie ze mnie albo nie róbcie jakichś cytatów w komentarzach, bo ja czasem naprawdę nie zdaję sobie sprawy.
Wszyscy wiemy, że jest szum i jest po prostu problem jakiś. Przeżyjecie. Link do Smiley'a kanału macie w opisie. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Żegnamy. No.